Słuchajcie, zakupiłem kurwa Choco Brownie, kupiłem trzy, bo po pięć złotych są, ale one są mega z Milky Brownie i nawet pani powiedziała, która tam sprzedaje. Kupiłem panini, kurwa, od razu gorące i to. Nie każda żabka ma wszystkie rzeczy, nie? Roasted Almond Taste Müller Mysz. I to kupiłem jako jedyny, kurwa, znalazłem pasta, pizza capriciosa, gemelli z pieczonką, no, szynką, pieczarkami i sosem pomidorowym, kurwa. Co to jest gemelli w ogóle? Makaron jakiś specjalny, czy co? Tak to wygląda. To nie, to nie panini, tylko stripsy z kurczaka chyba wziąłem. Piekarnika ładnie pachnie. Nigdy więcej makreli, kurwa, w oleju. Bo odbija się jebana cały czas. Ale to jest pyszne. Te stripsy, stripsy polecam z kurczaka z żabki. W porównaniu do tego burgera za trzydzieści dwa złote to jednak to się opyla, nie? Bardziej. Ale był dobry tamten burger, jak dla mnie.